Zespół Impast, jak mówią jego członkowie, chce nieść swoją muzyką radość i pozytywną energię. Jak można się było przekonać podczas ostatniego przed wprowadzeniem kolejnych obostrzeń koncertu, te cele udaje im się realizować w pełni. Dziś wracamy w naszym materiale do tego, jak powstał zespół, który koncertuje już od 5 lat.
Była wielka przygoda i wielka niespodzianka dla mnie i dla całego obecnie zespołu i też osób, które wcześniej w tym zespole były, ponieważ ja kończąc drugą pracownię, bo wcześniej skończyłam grafikę, a później malarstwo, postanowiłam przyjechać ze swoim dyplomem malarskim do Janowa. Tam pokazałam go w galerii po schodkach. Mówię o tym Janowie sąsiadującym ze Złotym Potokiem. I wówczas zaprosiłam kilka osób, czy nie zechciałyby mi okrasić swoją piękną grą wernisaż mój. Więc w zasadzie to było takie muzykowanie a vista, bez wielkiego przygotowania się, to co nam w duszy grało, to co ja miałam w sercu. No, spotkaliśmy się z bardzo ciepłym przyjęciem. Później z tym dyplomem przywędrowałam do Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II. Również nie jeszcze jako zespół, ponieważ koledzy i koleżanki bardzo dobrze wspominały to nasze granie w Janowie. Zgodzili się, aby tutaj w muzeum też wystąpić. I tam przy finisażu padły pytania, jak zespół się nazywa i czy mamy swoją płytę, czy gdzieś nas można posłuchać. No i wtedy duża konsternacja ze strony nas wszystkich, ponieważ my w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tak nas publiczność odbiera i że może to jest jakaś wskazówka na dalszą naszą drogę. I pamiętam wtedy już po finisażu, jak spotkaliśmy się, no to tak wymieniliśmy swoje zdanie, że no skoro nam się tak dobrze gra i są takie fajne relacje w zespole, ja też trochę tych utworów napisałam, no to dlaczego nie? Może należałoby podjąć ten temat i wtedy narodziła się nazwa zespołu Impast i wtedy już zaczęliśmy mówić o sobie jako o zespole. Także niespodziewane było to dla nas, aczkolwiek bardzo miłe.
Obszerna rozmowa z wokalistką i autorką tekstów już w najbliższy weekend na naszej antenie i na stronie www.tvorion.pl.